To nie wiem gdzie teraz, na militarce?
No, ej, porcik.
Tam, a, tam jest sklep. No dobra, możemy.
No. Jeszcze nas tam nie było dzisiaj.
To lądujemy tam, na tym marku.
No, na autobusiki. Nikt nie wylądował tutaj.
Pa. Lądowałem i tylko granat w autobusie, ja bym się miał teraz z kimś.
Masz RKM-a.
Ej, oni są blisko. Tam ich widzę, ale...
No lepiej po swoje rzeczy pójść.
No mam już na zrzut.
Lecę.
Jak ktoś chce, tutaj macie taktycznego RPG.
Niby pusto.
Tak, kupuję bez PSP.
Rzut uzbrojenia zaraz dotrze.
Może jeszcze, nie wiem, jakieś kewy, skrzynkę z amunicją.
Nad nami BSP wroga.
Amo mam ok.
Nie, to mam boxa może.
Zbliża się do was chmura gazu.
Idę na daszek. Może zobaczymy to. Wieża pusta.
Co tam dali na storage?
A to sklepiku nie ma, to dziwne, że tam są.
Tu biegnie jeden. Dostał po kewie. Kurwa.
Autko. Gość na aucie. Wjechał. Do środka.
Do tunelu wjechali.
Wjadą z drugiej strony.
A teraz nalot mieć.
Jesteście bezpieczni. Wymknęliście się wrogim tropicielom.
Ale odpierdalają. To na sklep będą wychodzić.
Tak ich przypilnować, gdzieś będą wychodzić.
To? Co z tym autem? Tam wysiedli na sklep.
Po kewie, powalony. Dobijajcie, dobijajcie.
Palony jeden.
Ten on co uciekł, to ma kraka.
Powalony, dobity jeden. No dobra. Dwóch nie żyje.
O, jeszcze jedno auto.
Po kewie. Po kewie. Po kewie. Trzy razy trafiłem za każdym razem kogoś innego.
Też po kewie.
Tam jeszcze jest.
Jeden wysiadł, auto rozwalone mają.
Od roba tam wzięli. O, typ leci.
Nawigacyjny. Ruchy.
Potwierdzam współrzędne.
Oznaczam punkt. Odwołuję, odwołuję.
Tam jest chłop jeszcze.
Po kewie za drzewem.
Chyba już nie mam ammo. <laughs>
Do czego? Do sztormówki?
No.
Masz 120.
Średni kaliber tutaj.
Na hita jest.
Ja może odpalać BSP, żeby nikt...
Powalony. Dobity.
Jeszcze tam jest.
Powalony.
Jak ktoś wali, odpalam BSP.
Na hita. Zabójstwo potwierdzone. Na dole jeszcze jest. Gdzieś tu.
Tak jest, w drodze. Widzę przeciwnika.
Kraka ma.
Bez kewa.
Tego. Tam, daleko.
Leczy się.
Jak tam ile macie ammo do snajpy?
Tak jest, w drodze.
Bieg do środka. Ja mam 5 załadowanych.
Dobra, ja do snajpy mam 8, rzucam tu.
Leci, lotnik, lotnik za nami. Za plecy, plecy, plecy.
Dobra, dzięki.
Powalony. Dobra, nie było tematu.
Ui.
Rzut uzbrojenia zaraz dotrze. Zadanie polega na likwidacji celu zlecenia.
Ja szukam mamo.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Tak, ładnie ściągnąłem.
Dwa są zrzuty. Macie czujnik ktoś?
Nie mam.
Leci bez.
Już. Na razie od siebie nic nie widzę.
O, podjeżdżają, podjeżdżają.
Ej, desantuję się.
Biegnę, biegnę.
Cel podjechał.
Idę od lewej.
Gdzie oni? Aha, no dobra.
Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie.
Tutaj byli.
Dobra, też mam kasetówę ze skrzynki.
Zbliża się chmura gazu.
Gdzie ta skrzynka?
Są jeszcze te... Semtex jest tutaj.
Tu, o kurde.
Okej, to ja wezmę.
A wejdź może, Karol, do środka tego budynku. Dalej są dwa zrzuty, ale nie pewnie. Albo?
Ktoś chce trochę kasy?
Wróg pojawił się w okolicy.
Wróg w okolicy.
Ktoś ląduje, no.
Jest!
Potwierdzam
Wylądował tu na dachu. Skrzynkę za mam. Tu wylądował, pilnujcie z drugiej strony.
strzelec.
Pajrek od ciebie.
Bez kewa jest, bez kewa.
Rzucam granat.
Zabity.
Nice.
Ładnie.
A ten Gustavito, czekaj, <laughs> kurwa. Baniasz mnie. <laughs> To robimy sklep.
No.
Jakoś przejść.
No.
Przebiegać, to nie mam pojęcia.
Wezmę zleconko.
Namierzyłem kontrakt zlecenie.
No. Selfika znalazłem.
Podejść, no.
Nad nami BSP wroga.
Niby czysto.
A już chyba ma też hajsu.
Zadanie polega na likwidacji celu zlecenia.
Tutaj macie.
Fajnie może by było, jakbyśmy przed nimi zdążyli.
No.
Chyba nie ma czym podjechać. Jest auto w sumie, może je wezmę. A nie one tam utknęło, bo oni wtedy wyskoczyli.
No, full kewów mam.
Nienawidzę tędy przebiegać.
Dobra, mam tyle tysięcy. 3 razy BSP?
Odpal BSP. Self pokupcie przede wszystkim. Lewo.
Jestem.
Shit. A no dobra, nie są na górze, na dole są.
Tak jest.
Jeszcze. Ale wjadą na górę. Trzeba się spieszyć.
Nad nami nasz BSP.
Już jeden wjeżdża.
Kurde, mogłem kasę wam rzucić, żebyście kupili jakiś nalot.
Ja coś weźmie.
O kurwa, zaś idzie koronka, uwaga.
Koronka jedzie. Zabity. Nie, pyknę cię, pyknę cię.
Na pociągu jest typ, uwaga. Jest. Uwaga na pociąg. On nie wyskoczył.
Co?
Tu na czekaj.
Wyskoczył?
Skoczył, no. Ale nie był sam, albo miał reanimację, nie wiem.
Mogę jeszcze jedno BSP.
I z wieży, uwaga. Oni musieli już zejść.
Ten cel na plecach, jakbyśmy przeszli, to byśmy ich może odcięli później, bo oni są jeszcze na sklepie. Patrzcie tam z tyłu na lotnisku.
Odpalcie BSP jedno.
Dobra, odpalam.
Nad nami nasz BSP.
O, oni są tu, dobra.
Ruszam do twojego punktu.
Tam jest jeden na sklepie.
Tak jest.
Tu mam jednego.
To ja wezmę kolejne BSP na sklepie.
W drodze.
Tu jest, przemieszcza się, idzie.
Jeden po lewej stronie też typ jak
Są też tam. Niebieski znacznik. Trzech.
Rozumiem, ruszam tam.
tego.
Centralnie na pomarańczowym jest gościu.
I cel nasz podchodzi.
Zrozumiałem.
Uważajcie, bo jeszcze nie macie strefy.
Po kewie. Ten co przebiegał to po kewie. Ale tu mam jednego, kurde. Na pomarańczowym. Macie jeszcze jedno BSP?
Nie.
Nie.
No to był.
Oni podchodzą. Bo jestem sam.
Idę do ciebie właśnie. Nie.
Czas na wykonanie kontraktu minął.
Ja też.
Żeby cofmy. Trochę wyżej.
Ale idziemy do ciebie właśnie.
Nad nami BSP wroga.
Troszkę lipna pozycja.
Ja po tej grze spadam jakby co. To jak coś to jutro Manik.
Tylko.
Zagramy sobie jeszcze.
Nie, no jutro o 7 rano ruszę nad morze.
A nie, jutro wyjeżdżasz.
Będę w następną sobotę albo niedzielę. Jak dobrze pójdzie.
Ja możemy wyjść jeszcze wyżej i spróbować później skosić.
Tak, tak. Tylko tam po lewo mamy też kogoś. Tam ktoś był.
No, przebiegają, będą wchodzić teraz.
Gdzie na zielonym?
Tamten był bez kewa.
O, idzie jeszcze jeden.
Gdzie, gdzie?
Tam gdzie ten zielony jest.
Na razie nic nikogo nie widzę. Jest?
Rozumiem, ruszam tam.
Bez kewa. Na pomarańczowym.
Będą przebiegać. Tam jest jeden.
No jest faktycznie.
Bez kewa. Znowu.
Mają oni strefę, ja mają strefę.
O, jest tam jeden. Kurde, snajper.
Masz szczęście, że tu byłem.
Nalot, uciekaj.
Uciekłem. Za późno puścił.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Bo już nie mam znowu ammo, ja pierdolę.
Trzymaj.
Średni kaliber tutaj.
90.
A mi by się przydały te kewy.
Masz kewy.
Ja ci rzucam ciekawa.
3.
Pancerz do wzięcia.
Uwaga, oni gdzieś tu będą biegać.
No może bardziej na do lewej, nie wiem, kurwa.
No, ciężka strefa, kurde. Oni gdzieś tu muszą wybiec. Może nie na samą górkę.
Chcieli bliżej podejść, bo na daleko tak ciężko, kurwa, się tyle amunicji marnuje.
Tu są. Masz skrzynkę za jeszcze na później jak coś.
Okej.
Zrzut ktoś zrobił? Czy mi się zdawało? Biją się. Pierwsze tych po prawej, nie na dole, tych po prawej. Gdzie oni są?
Gdzie oni są? Nie widzę. Gdzie ich macie?
Tu jest, tu jest.
Zauważyłem wroga.
A tam.
Tam na kładzie był jeden ktoś.
Bez kewa. Dwóch co najmniej. Na dole co najmniej dwóch jest.
Snajper na dole jest. Tutaj.
Nie widzę.
Mają mnie na celowniku.
Jest tam jeszcze snajper.
Po lewo, po lewo biegnie, po lewo biegnie.
No po lewo.
Wycofuję. Wyżej, żeby się schować. On będzie obiegał.
Na dwóch padło, czyli jeden został.
Wipe.
Ładnie.
No, uwaga na prawą.
Polutować.
Nie zdążymy chyba.
Zaraz coś tu polutowałem. Mam kewy.
Nie, ammo sobie wziąłem, dobra.
O, ammo by się przydało.
Kurczę, macie maski gazowe?
Albo nie, mam full ammo.
Co mówisz?
Macie maski gazowe?
Ammo.
Mam.
Ja mam, ale mam 3T.
Nie mogę kupić.
Hajsu pełno także. Mam nalot jeszcze jak coś.
O, tam wylądował typ. Na tej wieży tam.
No właśnie coś tam widziałem.
Ładujemy ostatni transport. Kończ walkę. Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
W ogóle lutowane nie było.
Dotknę na prawo trochę. Jest?
Sama reanimacja, a mamy wszyscy.
Widzę przeciwnika.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Tam na prawo mam jednego teama na pewno.
No, tam.
Przebiegło trzech. Wracam do was.
Chyba ile tu rzutów leży. Nie możemy, może przechodzić już do strefy.
Kontakt, ważny cel.
4 zrzuty.
Tutaj na ten budynek może już przejść lepiej.
No, trzeba pasowałoby gdzieś się skitrać.
Typy lecą tam.
Gdzie? Gdzie?
Tam gdzieś. Cała drużyna leciała.
Aha. Odkupili się, czy coś. A nie, to zrzut, nalot.
Dobra, idę do pajerka.
Wszyscy w bezpiecznej strefie.
Drzwi zamykaj.
Tak, zamknąłem.
Żeby było słychać. Jest? Tu.
Zauważyłem wroga.
Bez kewa.
No, widzę go.
Na blisko, pod nami. Pod nami jest gościu.
Ale na dole, że...
Bez kewa jest. Podnoszę się. Leczę się.
Mam błyskowego, to nie wiem, mogę rzucić gdzieś.
Granat.
Podjeżdża ktoś.
O, są tutaj, pod nami.
Poleciał ogłuszający.
Nie dostali.
Dobra,
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Kraka ma tam.
Na hita jest za tymi.
Cel do nalotu oznaczony.
Nalot dałem, ucieka.
Dobra, dobra. O, no to go zabiłeś chyba. Albo ktoś.
Amunicja, ja nie mam w ogóle. Mam granaty w ogóle.
Tu jest dwóch.
Mają mnie na celowniku.
Rzucam ammo.
Dwóch powalonych. Trzeci bez kewa.
Rzucam granat.
Jeden dobity. Wipe. Leczę się.
A te amu rzuciłeś, a ja go nie podniosłem, nie zdążyłem wziąć.
Tam koronka gdzieś jest.
Rozumiem, ruszam tam.
Zabita.
Udało ci się wyeliminować ważny cel.
Ale lipa, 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 panowie. Jeżeli chodzi o strefę na razie.
O, autko.
Zbugowany stoi dłuższy czas.
Może tam przejść? Tutaj za te auto, tak.
No. Snajper w oknie.
Rozumiem, ruszam.
Leży. W oknie powalony. Huh, ale go pięknie ściągnąłem.
Tam kewy.
Ostrzał wroga!
Dobra, mam dobrą strefę.
Oni też mają strefę. Uważaj tam, Pajrek. Powalony znowu w oknie. Ani my nie przeżyjemy, kurde.
No nie, dobra, musimy przebiec zaraz.
Musimy się dostać do bezpiecznej strefy.
Obrywam!
Leży znowu.
Rzucam granat.
Nie dobiłem niestety. Dobra, jesteśmy... Kurde, cztery drużyny jeszcze.
Kurwa,
Skąd?
Nie! Tu są dwóch, jeden się podnoszą się w tym małej budce, kurwa.
Przypilnować ich trzeba już. Nic nie zrobimy.
Uważajcie, w tej małej budce macie dwóch. Tam.
Widzę, ale nic nie zrobię.
Uważajcie, żeby wam pleców nie zrobił z tej małej budki. No właśnie.
Leci.
Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Mają mnie na celowniku.
Chmura gazu.
Musimy się... Leci błyskowy! Poleciał ogłuszający.
Nie dostali.
Mam jednego.
Rzucam granat odłamkowy.
Ładnie, ładnie. Hangar może... A nie, hangar nie jest, ma strefy.
Na prawo.
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Może róbcie strefę już może róbcie.
Taka kraka ma.
Leży jeden.
Poleciał ogłuszający.
Leczę się.
Dostał, dostałem.
No, rób, no, coś.
Leży.
Leżą.
Pięknie, panowie.
Kurwa, dobry mecz.
Piękny meczyk, no. W końcu mam co wrzucić na YouTube'a. Pięknie, pięknie. Ładnie, ładnie.
Co to, na YouTube'a dasz?
Co?
Na YouTube'a dasz?
Tak, tak. Dobry meczyk jest, warto.
No. Manfredo, zostajesz jeszcze do grania?
Tak, tak, jeszcze chwilę jestem.
No to ja tego ustawię.